Oto trzeci tydzień zmagań Europejskiej Ligi E-sportowej League of Legends. Z tej strony Kuba, zapraszam na League of Palacce. Trzeci tydzień zmagań przyniósł detronizację samurajów, choć w tym roku nie jest to żadnym fenomenem. Francuski Karmine Corp zmusza G dwa Esports do degradacji na drugie miejsce. Sytuacja nie jest definitywna, zważywszy na to, że berlińska formacja ma za sobą jeden mecz mniej od konkurentów, jednak obecna tabelka robi wrażenie. Podium zamyka Fnatic, które po niespodziewanej porażce z S K Gaming musi nieco nadrobić. Pomimo kolejnych dwóch zwycięstw z Vitality i Karmine, punktowo wciąż jest z tyłu względem poprzednio omówionych konkurentów. Szóstkę drużyn, które po wiosennych eliminacjach przechodzą dalej, zamykają kolejno Movistar Koi, S K Gaming oraz B D S. Następne rozgrywki czwartego tygodnia już w najbliższą sobotę dziewiętnastego kwietnia. Czas na Koreę. W L C K, w przeciwieństwie do starego kontynentu, nie jest łatwo określić faworytów. Na sześć drużyn z dziesięciu, które kwalifikują się do eliminacji wiosennych, prawie każda reprezentuje sobą bardzo solidną grę. Obecni mistrzowie świata T jeden nie może poradzić sobie z najbardziej znaną konkurencją, przegrywając z Gen G oraz Hanwha Life Esports, plasując się na czwartym miejscu tabeli. Skoro o Gen G mowa, Chovy prowadzi swoją drużynę ku świetlanej przyszłości. Zaczęli rewelacyjnie i nie zbaczają z kursu, do tej pory nie przegrywając ani jednego spotkania. Podium zamykają Dplus Kia oraz wspomniana Hanwha. Na koniec Chiny. Ich system typowania zasługuje na oddzielny odcinek. Dość powiedzieć, że na ten moment wicemistrzowie świata Bilibili plasują się dopiero w połowie tabeli. Na prowadzeniu są Anyone's Legend oraz Top Esports. To wszystko w skrócie tygodnia. Słyszymy się w kolejnym podsumowaniu lub w ramach programu PalaCCe Times. Cześć!